Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam przyjemność zaprezentować dzisiaj pistolet, który jest komponentem składowym urządzenia Grawostar CL Cleaner 2500. Jest to urządzenie wielofunkcyjne, czyszczące, przecinające oraz spawające w dwóch trybach. Jeden z tych trybów będę chciał Państwu zaprezentować na kolejnym filmie. Chciałbym jeszcze pokazać tylko przed tym, jak ten proces podajnika jest realizowany. Bardzo podobnie jak w systemach tradycyjnych. Różnica jest taka, że drut podawany jest tuż pod głowicą pistoletu, aby laser, który centralnie świeci przez pistolet, mógł ten drut odpowiednio rozgrzać razem z materiałem. Oczywiście pistolet wyposażony jest w kilka funkcji, w tym wiązkę drgającą, która pozwala operatorowi łatwo dosyć dokonać zespojenia tych elementów. Tutaj mamy bęben. Na bęben oczywiście nawinięty jest odpowiedni drut w zależności od tego, jaki proces spawalniczy będziemy realizować. Po prawej stronie rolki dociskowe z regulacją. Ja tylko przypomnę Państwu, że oczywiście docisk musi być nie najmocniejszy, tylko regulujemy go według instrukcji obsługi. Dodatkowo takie przypomnienie, jeżeli Państwo przeciskacie po raz pierwszy ten drut przez układ, proszę zwrócić uwagę, żeby na końcówce tego drutu nie było jakichś zadziorów, albowiem czasami zdarza się, że gdzieś tutaj to utkwi na chwileczkę w układzie podawania. Także robimy to rozsądnie. Możemy nawet wypiąć podajnik, zrobić to ręcznie, następnie przycinamy i mamy gwarancję, że jest to wszystko bardzo dobrze przygotowane. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Mam nadzieję, że będą dla Państwa ciekawe, interesujące. Pozdrawiam.